Witajcie ludzie z powrotem przy kolejnym odcinku Zagrajmy w Phoenix Wright Ace Attorney. W poprzednim odcinku, który był nagrany rok temu, tak, miałem długą przerwę, zakończyliśmy pierwszy epizod, który, no pierwszy epizod jest w sumie takim prologiem, gdzie uratowaliśmy naszego przyjaciela Larry'ego Butsa przy pomocy naszej kochanej szefowej Mii Fey. A w dzisiejszym odcinku zabieramy się za drugi epizod, który będzie miał nieco więcej do czynienia z Mią. E, zwrot sióstr, albo siostrowy zwrot, nazwijmy to w ten sposób. Dobra, to nie ma sensu, ale zaczynajmy z epizodem drugim. Zwrot sióstr. Halo, tutaj Maja. O, cześć Maja, to ja. Mia! Co tam u ciebie? Długo się nie zgłaszałaś do mnie. A, przykro mi, miałem dużo do roboty. A co tam u ciebie? No wiesz, jestem samotna i to wszystko przez ciebie. Nie, nie, ja tylko żartuję. Świetnie się czuję. W końcu udało mi się przyzwyczaić do mieszkania samotnie. A, to się cieszę. W sumie dzwonię do ciebie, bo chciałabym cię o coś poprosić. Tak, tak, wiem. Pewnie masz znowu jakieś dowody, które, które chcesz, żebym przetrzymała, nie? A, mądre jak zwykle. Um, nadchodzący proces bardzo jest... Jest bardzo mocny, bardzo, bardzo mocny, coś takiego. Następny proces jest bardzo... Kurczę, dba o wrażenia, powiedzmy tak. I nie wydaje mi się, żeby te dowody były u mnie bezpieczne, żebym miała gdzie je przetrzymać. A, rozumiem. A co jest, co to jest tym razem? To jest zegar. Zegar? Tak, tak, zegar, który wygląda jak, jak taka statua, jak, jak statua myśliciela. I wypowiada co jakiś czas godzinę. Myślałem, że ci się spodoba. Zabawki przecież zawsze lubiłaś, prawda? O, siostrzyczko. Nie jestem już żadną małą dziewczynką. Spokojnie, spokojnie, przecież ci tylko dokuczam. A jeszcze powinnam ci powiedzieć, że zegar nie wypowiada teraz godziny. Co? Jest zepsuty? Szkoda. Musiałam wyciągnąć e, wnętrzności zegara. Przykro mi. Za to włożyłam tam nieliczne dokumenty. Złożyłam tam parę dokumentów. Dokumenty? A, czyli dowody. Hmm. Wydaje mi się, że tak. Mogłabym przejść. No to proszę, dzisiaj o dwudziestej pierwszej w moim biurze. Powinna, znaczy odbierz ją proszę o dwudziestej pierwszej u mnie w moim biurze. Bo wcześniej jestem na takiej przed, przedrozprawie.
Okej, siostrzyczko, ale za to oczekuję obiadu. Dobrego, jakiego, jakiegoś dobrego obiadu. Na przykład mm, hamburgery. Tak, miałabym ochoty na hamburgery. Okej, okej. Okay. Um, pójdziemy do, naszej, do naszego ulubionego sklepu, naszej ulubionej restauracji. No to w porządku, spoko, wszystko załatwione. Okej, siostrzyczko, do później, na razie. Tak, czekam na ciebie, Maja. E, czekam na ciebie, Maja, tak. <laughs> Pip. Nagrano rozmowa pierwszego września, dziewiąta dwadzieścia siedem. piątego września, dwudziesta pięćdziesiąt siedem. Biuro prawnicze Fey and Partner, albo raczej Biuro prawnicze Fey i Partnerzy. No więc, pani Fey. Teraz wezmę sobie to, co należy do mnie. Te dokumenty. Bardzo mi przykro, ale nie mam nic, co mogłem panu dać. Pani Fey. Jest pani naprawdę okropną kłamczuchą. Przecież mogę to je zobaczyć, tam. To musi być myśliciel, który połknął te dokumenty. Skąd pan o tym wie? Haha. Czy pani nic o mnie nie wie? Zbieranie informacji jest moją... moim zawodem. Należy to do mojego biznesu, rozumie pani? Ja... A, powinnam być... Powinnam być ostrożniejsza. Haha. Moja kochana pani Fey. Bardzo mi przykro. Ale bo myślę, że muszę panią jeszcze o coś poprosić. O pańskie wieczne milczenie. Żegnaj, pani Fey. Ci. Red, white, blue. To powiedziała Mia czy on? Jeżeli tak, to red, white, blue. Epizod drugi. Zwrot sióstr. Aha, piątego września, dwudziesta pierwsza zero osiem. No ładnie, kurde, jedenaście minut później. Um, tak, znacie to kurczę przecież. <laughs> Biuro prawnicze Fey Partner. Och, o. Spóźniłem się. Co? To dziwne. Czy szefowa już poszła do domu? Wybaczcie, musiałem na chwilę przerwać, bo się prawie zakrztusiłem moim własnym głosem. <laughs> Noże. Powiedziała, że jej siostra przyjdzie i pójdziemy razem jeść. Hmm.
Co to za dziwny zapach? Krew! Mia! Być może jest w swoim biurze. Pierwszy raz, że możemy się w tej grze ruszać. Jesteśmy pora, poza mm, sądową salą. My już, kurczę, wiemy, ale kurczę, jak on na to zareaguje? To będzie, kurczę, eh, ciężkie dla niego. Ten zapach. Ech. Siostrzeczko! T- tam ktoś jest. E, sz- szefowo? Sz- szefowo! Kim pani jest? Yy... Dziewczynka straciła przytomność. A raczej nie dziewczynka, ta dziewczyna straciła przytomność. A ja zaniosłem ją na s- y, biurową kanapę. Potem wróciłem do szefowej. Leżała tam, pod oknem. Jej ciało było jeszcze ciepłe. Mogłem to poczuć, gdy dotknąłem jej ramienia. Ale wtedy zbyt szybko straciła to ciepło. Aż w końcu stała się całkowicie zimna. Szefowo. I pierwszy raz jesteśmy teraz poza salą, salą sądową w tej grze. Jakie to kurczę wkurzające, że od razu pierwsza sprawa, którą mamy, taka pierwsza prawdziwa sprawa to śmierć naszej szefowej, jednej z najlepszych postaci tej gry. Smutne, ale dobra, musimy najpierw... Znamy już mordercę, ale musimy go dorwać, więc będziemy zabierali się teraz tutaj za grę. Najpierw tutaj sprawdźmy mm, miejsce zbrodni, możemy tutaj sprawdzać różne dowody, zbierać i tak dalej. Najpierw tutaj e, szefowa. Szefowo. To okropne ją tak widzieć, ale być może są tutaj jakieś um, poszlaki, jakieś... Mm, dostała w głowę tępym przedmiotem. Prawdopodobnie była od razu martwa. Była martwa natychmiast. Ten myśliciel leży obok, obok niej, um, który obok niej leży, jest pewnie... Albo raczej musi być um, narzędziem zbrodni. Myśliciel dodany do dowodów, tak. Obok, obok szefowej leżą też... <clears throat> Obok ciała szefowej leży też parę tych, trochę szkła, rozwalonego szkła. Muszą, muszą należeć do tej lampy, która, która tam się, która się tam rozbiła, no.
Poza tym nie ma żadnych innych dowodów, żadnych innych poszlak. Hmm. Kawałek papieru. Mm, musiał wypaść mi z ręki. Co to może być? Aha. A co tutaj takiego mam jeszcze na górze za oknem? Po drugiej stronie, znaczy się, po drugiej stronie tego budynku jest, stoi budynek, za oknem stoi budynek. Hotel Gatewater. Bardzo miły i bardzo luksusowy, ekstrawagancki hotel. Co tutaj jeszcze mamy? Wszystko oprócz tego, co było. Kawałki szkła, zepsute kawałki szkła leżą na podłodze. Można należeć do tej lampy, która się przewróciła, czyli ta lampa to jest to tutaj, nie? Tutaj to. To musi być ta lampa. Dobrze, co tutaj mamy jeszcze krzesło. Krzesło szefowej. Zwykłe, zwykłe, zwykłe z... Znaczy zwykły design, zwykły, bardzo działają, działający normalny design. Bardzo miło się w nim siedzi, jest bardzo wygodne. Czyli tutaj nic więcej nie mamy, oprócz... Co to jest? To to i buty? To boli, ym, boli tam patrzeć. Ale muszę zrobić, muszę jej dowiedzieć się, co było jej ostatnią... Znaczy, co ja gadam. Nie mogę tam patrzeć, ale i tak muszę, muszę to zrobić dla Mi. Muszę jej jakoś pomóc, muszę dowodnić. Ta dostała tym w, w głowę i co tam jeszcze, no. I od razu była martwa. No to teraz została tylko jedna rzecz. Tutaj sprawdźmy tą kartkę, co, czy co to jest. He? Mm, krwią zostało na tym kawałku papieru zostało napisane krwią słowo. Maja. Czy Mia to napisała? Maja? Przecież Maja to jej siostra. Ten kawałek papieru, ten kawałek papieru to... Um, paragon. Kawałek, ten kawałek papieru to paragon z jakiegoś tam supermarketu. Z datą, data z wczoraj. Kolejny dowód dodany do, do naszych akt sądowych. Um, dobrze, dobrze. <clears throat> Dobra, wystarczy, że wygląda to, że wystarczająco dużo widziałem. Teraz powinienem zadzwonić na policję. I odkryć, co ta dziewczynka tutaj chciała. No przecież człowieku, gdybyś chwilę pomyślał, przecież sam kurde powiedziałeś, że spotykają się, że spotykacie się z nią, jej siostrą i pójdziecie jeść. Chłopie! Nie udawaj debila. Co tutaj mamy? Telefon. No dobrze, od razu, najlepiej od razu zadzwonię na policję. To dziwne. He?
E, przy tym, przy słuchawce brakuje paru śrub. Wygląda na to, że ktoś zaczął go rozkręcać. Czy tam policja? Proszę, proszę, szybko! Przyjdźcie tutaj! Co, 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 co to było? Ktoś krzyczy, ktoś krzyczy tam za oknem. A! E? Gapi się na mnie! Ma telefon w ręce. Taka różowa, ja pierdzielę, co to różowa pantera? I dzwoni, no ktoś się zadzwonił na policję, czyli... Czyli wszystko dobrze. Co tutaj mam? Komputer jeszcze. E, co najdziwniejsze, nasza szefowa nie mogła, nigdy nie potrafiła działać na komputerach. Jedyne do, jedyne do czego używała komputera było um, e-maile. <laughs> Dostała tą, dostała tą, to stare to, dostała to stare pudło na jakimś tam jarmarkcie. <laughs> Czy tutaj jeszcze coś mamy? Tutaj roślina upadła, krzesło? Akta. Nie, zwyk, zwykłe krzesło, zwykłe, zwykłe biurko. Szefowa, szefowa miała specjalne poglądy, jeżeli chodzi o urządzenie biura. E? Tego kurczę nie rozumiem. Prasę, dla, pra, prasę, prasę, jak to przetłumaczyć? Prasę to mi się wydaje, że to była ta. Em, prasę. Wie, nie wiem co to prasę, to pewnie część tego przysłowia, ale presę to, wiem, że presę to jest kurczę gazety, że to kurczę presę, gazety. Ale nie wiem kurczę... No obojętnie, w każdym razie pewnie chodzi o, chodzi o urządzenie jej pokoju, tutaj jej biura. Dobra, wygląda to, co, że to starczy, tutaj tego ak akt nie mogę sprawdzić. Dobra, to wracamy. Ktoś zadzwoni na policję, czyli pewnie niedługo tutaj będzie. Z powrotem. Musimy zobaczyć, co z tą dziewczyną. E? Ta dziewczyna z wcześniej, co ona tutaj robi? Znaczy, gdzie ona jest? Cholera. Przecież to przecież położyłem ją, albo raczej zostawiłem ją dokładnie tutaj. Och. Mam nadzieję, że nie uciekła. Uaa! Nie strasz mnie tak do cholery. Hmm. Przepraszam, ale kim pani w ogóle jest? Hmm. No dobrze, dobrze, już dobrze, pracuję tutaj. Maja. Maja Fey. Maja. Fey? Maja. A więc Mia miała na myśli ten, imię tej dziewczyny. Może powinienem jej pokazać ten paragon.
Nigdy nie sądziłem, że jakiś, że dowód mi coś, coś... Nigdy nie sądziłbym, że dowód mi się przyda poza salą sądową. Dobra. Tutaj. Zaprezentuję jej to. Ale czegoś, coś czego nie rozumiem, kurde. Dlaczego? Jej własna siostra miałaby jej zabić. To jasne, że to jakaś podpucha. Bo, bo my znamy tego kolesia przecież, to... Ale to jest jak... To jest jeszcze taki cham, nie? Jeszcze siostrę jej. Musimy jej jakoś pomóc, kurczę. Bo inaczej, albo raczej to zatrzymać ten dowód, bo policja będzie myślała, że to, że to jej. No to kurczę, znaczy nie możemy tego zrobić, ale ja bym tak zrobił, bo, bo ja znam prawdę, no i wy też. Ale dobra. Mhm. Phoenix też może pewnie teraz podejrzewa, że to ona czy coś. Zanim zginęła, Mia nawet zostawiła tą wiadomość napisana własną krwią. Napisała tą wiadomość na, po drugiej stronie tego rachunku. E? Ty, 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 to moje, to, to moje imię. Dlaczego? Dlaczego miałaby napisać moje imię? Spokojnie, niech pan się uspokoił. Dlaczego moja siostra... Dlaczego moja siostra napisała moje imię? Nie, albo raczej, dlaczego moja siostra napisała moje imię? Och, och, to jest... Co ja, co ja znowu zrobiłem? Tu tu ta ta tu tu ta ta tu tu ta wiu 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 wow wow wow. E? P- policja? Wygląda, brzmi jakby tutaj przychodzili, jakby tutaj, jakby zmierzali tutaj.
Ręce do góry! Nie ruszać się! Policja! Okej. Jestem inspektorem Gumshoe, jestem inspektor Gumshoe, zrozumiałeś?
Kurczę, no nie jest głos, to nie jest głos dla inspektora Gumshoe, kurde, ja nie, nie wiem jaki głos mu dać. Czekajcie.
Jestem inspektor Gumshoe!
A może...
Jestem inspektor Gumshoe. Jestem inspektor Gumshoe.
Może to.
Jestem inspektor Gumshoe.
Takie, taka mieszanka tego i tego, chwila. Jestem inspektor Gumshoe, trochę taki głupawy musi być. Dobra. Gumshoe? Dziwne imię.
Dostaliśmy od... Dostaliśmy wiadomość... Czekaj, czekaj, dostaliśmy... Poczekaj, chłopie, muszę tutaj pomyśleć, co chcę powiedzieć. Dostaliśmy wiadomość od... Z budynku, z budynku obok, rozumiesz? Ktoś powiedział, że widział morderstwo. Ktoś powiedział, że widział morderstwo.
To musi być ta kobieta, którą widziałem.
W każdym razie, nikt się nie, nie, nikt się nie rusza. Yy, nawet, nikt się nie rusza nawet yy, centymetr. Rozumiecie? Wszystko jasne?
Świetnie. Po prostu cudownie. Maja, chwila. Y on, czy ona? Nie.
Eee! Przepraszam.
Przepraszam panią. I!
To słowo, e, Maj, to, to, to słowo tutaj, Maja. E, czy mówi to coś pani?
E, e, to... To moje imię.
Co? To słowo, to słowo zostało napisane przez, y, przez, przez ofiarę przed swoją śmiercią. Swoją własną śmiercią, własnymi, własną krwią. Ostatnim, z ostatnim oddechem wypisała imię morderstwa, mordercy. E, mordercy? Ale ja... Sprawa załatwiona. E, idzie pani z nami, madame? Idzie pani z nami, cholera.
E, co? Maja, młodsza siostra Mii. Została od razu, od razu aresztowana. Musiałem iść na przesłuchanie, dlatego... Um, musiałem na przesłuchanie i wyszedłem, zostałem uwolniony, musiałem, mogłem wyjść dopiero następnego dnia. Moje, moje powieki były ciężkie, ale nie mogłem spać. Mhm, mhm. Siedzie, siedziałem, tylko, tylko siedziałem i czekałem, aż, aż czas odwiedzin w tym, w przejściowym więzieniu tam się zacznie, się zacznie. Musiałem, musiałem jak najszybciej porozmawiać z Mają. A, szóstego września, siódma siedem. Yy, ta. Pokój odwiedzin w tym więzieniu tam. Dobra. <laughs> Najgorsze w tym let's playu, najgorszym moim wrogiem jest to, że brak mi zawsze przy tłumaczeniu polskich słów i muszę się zastanawiać. Mimo że je znam, to zawsze muszę się nad nimi zastanawiać. Może jeszcze to podszkolimy, ale dobra, to na dzisiaj starczy z tym odcinkiem. Jeżeli chodzi o głosy Mai, e, o głos Mai i, i inspektora Gumshoe, to muszę jeszcze trochę potrenować, bo za bardzo mi nie wychodzą, ale jeszcze mamy czas całej serii, dlatego. To na dzisiaj starczy z tym odcinkiem. Do następnych odcinków, ludzie, na razie, cześć. W następnym odcinku spróbujemy pomóc Mai, bo to jasne, że będziemy jej bronili. Bo oczywiście wszyscy wiemy, że to nie ona. Dobra ludzie, do następnych odcinków, na razie, cześć.